Poznaj O E X Fulfilio, lidera rewolucji w logistyce e-commerce. Nasze zaawansowane systemy zarządzania zamówieniami i magazynem gwarantują wyjątkową efektywność i niezawodność w realizacji potrzeb Twojego biznesu. Zapraszamy do skorzystania z naszego płynnego procesu zwrotów, który został zaprojektowany tak, aby podnosić satysfakcję i budować lojalność z Twoimi klientami. Dzięki wieloletnim partnerstwom z czołowymi przedsiębiorstwami, między innymi z branży F M C G, oferujemy specjalistyczną wiedzę w zakresie instalacji i points of sale. Nasze elastyczne rozwiązania zakupowe eProcurement obejmują cały proces, od projektu po produkcję i są dopasowane do indywidualnych potrzeb marketingowych naszych klientów. Dołącz do nas w O E X Fulfilio, gdzie zapewniamy płynność i efektywność logistyki e-commerce. Twój sukces to nasz cel.